Peggy three.
Trwa rozgrzewka, niedługo wszystko się zacznie. W tym meczu reprezentacja Japonii zmierzy się z biało-czerwonymi. Zapraszamy, zapraszamy na relację ze stadionu Wołgograd Arena. Halo, halo, witamy Państwa niezwykle serdecznie na trzecim, ostatnim już meczu w tej grupie. Przy mikrofonach Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. To czas ostatecznych rozstrzygnięć, choć część ekip w grupach gra już tylko o honor. Tak czy owak, może być ciekawie.
Obejrzymy dzisiaj Japończyków grających przeciwko biało-czerwonym. Przywykliśmy do tego, że mistrz świata zawsze jedzie na kolejny turniej, by bronić tytułu. Jedyny wyjątek przydarzył się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym na mundialu we Włoszech, na który nie pojechali Urugwajczycy.
Zrobili to w ramach protestu przeciwko niechęci europejskich drużyn do wzięcia udziału w mistrzostwach właśnie w Urugwaju.
Wołgograd Arena to nowo wybudowany obiekt mogący pomieścić nieco ponad czterdzieści pięć tysięcy widzów. Ale po mistrzostwach na potrzeby nowego gospodarza Rotoru Wołgograd jego pojemność zostanie zredukowana do trzydziestu pięciu tysięcy miejsc.
Fasada stadionu ma nawiązywać do plecionej wikliny, jednak w inny sposób niż na naszym Stadionie Narodowym.
Oto skład, w jakim dzisiaj zagrają Japończycy. No, jak widzimy, mamy tutaj tak zwany diament, czyli wariant formacji cztery cztery dwa. Jak on dokładnie działa?
Jest to przekształcony system fałszywej dziewiątki. Mamy tu ofensywnego oraz defensywnego pomocnika. Ofensywny jest zazwyczaj kreatywnym technikiem, defensywny niezmordowanym wojownikiem.
Popatrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj biało-czerwoni. Trener stawia na ustawienie cztery cztery dwa w jego klasycznym wariancie.
Czyli szeroko z tyłu i w środku pola, a z przodu dwóch napastników odpowiedzialnych za wykańczanie akcji. Będą zapewne dostawać sporo piłek ze skrzydeł od podchodzących do linii końcowej bocznych pomocników.
Zaczęli to ich ostatnie spotkanie grupowe.
Ciekawe, jak potoczy się ten mecz, biorąc pod uwagę sytuację obu drużyn.
No, już blisko pole karne. Czeka na nadbiegających kolegów. Teraz szansa na prowadzenie. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole, czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku.
Bramkarz nie zdołał sięgnąć piłki, która wpadła tuż pod poprzeczkę. Piękny gol.
Wspaniała bramka, aż sam zdaje się zdziwiony, że wpadła.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Piłka znowu w grze. Reprezentacja Polski prowadzi. Shinji Kagawa, Linetty, Lewandowski. Strata w ataku. Zdecydował się na strzał. Tak jest! Gol! Trafił do siatki! Pięknie, Robert!
Brawo, Brawo, Robert Lewandowski! Nasz szczęśliwy talizman znowu pokazuje klasę!
Haha, można powiedzieć, że rozpamiętywali tę pierwszą straconą bramkę, a tutaj zostali skarceni po raz drugi.
Tak, to jest taki szybki knockout.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. dwa do zera i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn.
Goal for the visitors, number nine, Robert Lewandowski.
Hasebe. Honda. No, może być groźnie. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. I mamy out dla reprezentacji Japonii. Sakai. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. To jeszcze nie koniec emocji w tej grupie, ale goście mają już zapewniony bezpieczny awans. Będą chcieli dzisiaj potwierdzić dominację.
Myślę, że nie odpuszczą, choć mogliby dać odpocząć paru kluczowym zawodnikom przed fazą pucharową. Ale też dla tego ambitnego składu liczy się każdy mecz. Także dziś dadzą z siebie wszystko. Tak to widzę.
Honda. Wciąż Robert Lewandowski. To musi być bramka Roberta Lewandowskiego. No, piłka po tym strzale odbiła się od obrońcy i trafiła do bramki. Dzisiaj można o nim powiedzieć, że jest prawdziwym utrapieniem bramkarza rywali. Pokonał go już drugi raz. No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Hasebe. Shinji Kagawa. Trzecia kolejka fazy grupowej to czasem mecze o honor, ale przede wszystkim to czas ostatecznych rozstrzygnięć. Pamiętamy choćby spotkanie Słowacji z Włochami osiem lat temu.
To prawda, Darku, wtedy sprawa awansu.
Okazja Lewandowskiego. Tak! Gol! Robert Lewandowski zdobywa piękną bramkę dla Polski.
Znakomity, jak zawsze, kapitan biało-czerwonych pokazuje, że wszystko jest możliwe. Prosimy o więcej.
Fantastycznie się go dzisiaj ogląda. Już drugi raz wpisuje się na listę strzelców. Spójrzmy na to z innego kąta. Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Inui. Milik. Piotr Zieliński. Blisko już do bramki. Czekamy na dośrodkowanie. Dobra okazja do oddania strzału. Tak, tak, mamy bramkę. Jest piłka w siatce. Kapitalnie to zrobił.
Świetnie to zrobili. Kilka podań, dogranie i perfekcyjne wykończenie akcji.
Przewaga rośnie i przeciwnik powoli zaczyna wyglądać na zrozpaczonego.
Rzeczywiście zrobił nam się jednostronny pojedynek, a jak tak dalej pójdzie, to wynik może być znacznie wyższy.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Hasebe. Shinji Kagawa. Blisko pole karne, może strzelać. Jest szansa. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Inui. No i mamy przywilej korzyści.
Niektórzy sędziowie zbyt wcześnie przerwają grę.
Linetti. Już blisko pola karnego. Zdążył w ostatniej chwili. Robert Lewandowski. Dobrze, Lewan ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Tak, tak, proszę państwa, jest gol, ależ on się teraz cieszy. Jest dzisiaj w wyśmienitej strzeleckiej formie. Trzeci już raz, tak, tak, trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Myślę, że on chyba dzisiaj będzie się śnił bramkarzowi rywali. Hat-trick.
I to chyba nie koniec jego bramek w tym meczu.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia.
Goal for the visitor, number nine, Robert Lewandowski.
Muto. No i udało się odzyskać piłkę. Linetti.
The fourth official has indicated there will be a minimum of four minutes of added time.
Milik. No, może być groźnie. Strzela! Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach.
Piłka wpadła do bramki tuż pod poprzeczką, ależ precyzja tego strzału minimalnie wyżej i nie byłoby bramki.
No, znakomicie to zrobił. Takie strzały określane są mianem golissimo.
Dokładnie tak jak powiedziałeś, niesamowite uderzenie, siła, precyzja, wyczucie.
Ależ on błysnął klasą w dzisiejszym spotkaniu. Teraz może spokojnie zejść w poczuciu dobrze wykonanej roboty.
Masz rację, zaliczył naprawdę dobry występ.
Goal for the visitor,
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi.
Robert Lewandowski.
Drugi zespół jest praktycznie bez szans. No, przejął, ale nie opanował piłki. Świetna pierwsza połowa w ich wykonaniu. Nie sądziłem, że będą aż tak zmotywowani w tej ostatniej kolejce grupowej. Dominowali na boisku i wynik jest tego najlepszym odzwierciedleniem.
Oby tak dalej.
Czeka na nadbiegających kolegów. Teraz szansa na prowadzenie. Strata w ataku.
Druga połowa właśnie się rozpoczęła. To już koniec walki w fazie grupowej dla tych drużyn.
Kto zostaje w rosyjskim turnieju, a kto jedzie do domu? Za czterdzieści pięć minut wszystko będzie wiadomo.
Shinji Kagawa. Muto. Teraz Japonia w ofensywie. A szkoda, nie udało się opanować piłki. Milik. Robert Lewandowski. Zdecydował się na strzał. Tak, tak, gol, gol dla Polski. Piłka wpadła tuż pod poprzeczkę. Bramkarz był bez szans.
Bomba jak się patrzy. Ciekawe, czy to planował.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
Goal for the visitors. Number nine, Robert Lewandowski.
Shinji Kagawa. Inui. I w ataku reprezentacja Polski. No strzela! Tak, mamy bramkę, proszę Państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze. Kapitalny, trudny do obrony strzał w górny róg i mamy naprawdę ładną bramkę. Zasłużone brawa. Bardzo ładny, precyzyjny strzał, kompletnie nie do obrony.
W samo okienko żaden bramkarz nie dałby tu rady. Strzelec w wyśmienitej formie.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala.
Goal for the visitors. Number ten, Grzegorz Fujiwara.
Hasebe. Shinji Kagawa. Piotr Zieliński. No, z tego miejsca można strzelać. Robert. Dobra okazja. Tak! Gol!
Robert Lewandowski zdobywa piękną bramkę dla Polski.
Znakomity jak zawsze! Kapitan biało-czerwonych pokazuje, że wszystko jest możliwe. Prosimy o więcej!
No sam nie wiem, jak mu się to udało.
Rzeczywiście strzelił tak zwaną słabszą nogę.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry.
Goal for the visitors, number nine, Robert Lewandowski.
Honda. Michał Pazdan. Będą mieli szansę, bowiem będą wykonywali rzut rożny. Gdy Robert Lewandowski jest w takiej formie jak dziś, cała drużyna w ciemno może grać na niego, bo wiadomo, że dobrze wykorzysta każdą okazję.
Racja, gra dziś naprawdę dobry mecz. Kiedy ma piłkę w okolicach pola karnego rywali, bramkarz zaczyna nerwowo przestępować z nogi na nogę. Nie bez powodu, co widzimy na widocznej właśnie na ekranach analizie jego strzałów.
Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Może uderzać na bramkę. Zdjął mu praktycznie piłkę z nogi. Musi strzelać. To musi być bramka Roberta Lewandowskiego. Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili.
Świetna akcja w wykonaniu tego zawodnika. Nie dał szans ani obrońcom, ani bramkarzowi.
No to mamy gola strzelonego przez kapitana.
I to w jakim stylu! Wspaniały przykład dla jego kolegów.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie.
Goal for the visitors, number nine, Lewandowski.
Znowu celne podanie tego zawodnika. Honda. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Hasebe. Polacy rozpoczną wrzutem z autu. Słusznie, że trener zdecydował się zdjąć go z boiska.
No, dziś nie jest jego dzień. Szło mu na murawie wyjątkowo kiepsko.
Piotr Zieliński.
Łukasz Piszczek. Milik. Lewandowski. Oddaje strzał. Niewiarygodne, udało mu się obronić.
Wygląda na to, że zrobił to niechcący.
Trener wprowadza świeżego gracza. Wybrali krótki wariant rożnego. Dostaje wsparcie. Zmienił kierunek biegu i wszedł w pole karne. Strzela! Ojej, nie ma, nie ma bramki, poprzeczka, a piłka nadal w grze. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Wojciech Szczęsny. Zieliński. Mija osiemdziesiąta druga minuta spotkania. Osiem do końca. Blisko już do bramki. Zdecydował się na strzał. Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Panowie, tak się nie gra. Strata na skrzydle. Robert Lewandowski. Niestety stracił piłkę. Wychodzą do kontrataku. Jest szansa na groźną akcję. Przewinienie Kamila Glika. Kamil Glik ukarany żółtą kartką. Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było. Jest okazja do strzału. No jak tak dalej pójdzie, to bramkarz niedługo zaśnie.
Rywale nie stworzyli praktycznie żadnej groźnej akcji pod jego bramką.
The referee has indicated there will be a minimum of four minutes added time.
A do końca regulaminowego czasu gry pozostała już tylko minuta. Jest przejęcie i mają szansę.
Ależ pech, fatalnie! Bramka samobójcza. No cóż, musi teraz zebrać się w sobie. To nie może wpłynąć na jego grę. Jak do tej pory mamy mecz praktycznie do jednej bramki. No i mamy, Jacku, taką bramkę. Gwizdek i koniec meczu. Wynik mówi wszystko. To było bardzo jednostronne widowisko.
To prawda, naciskali, naciskali i nie przestawali naciskać cały mecz, czego odzwierciedlenie widzimy w rezultacie.
Trzecia kolejka fazy grupowej to czasem mecze o honor. Okazja Lewandowskiego. Czekamy na dośrodkowanie. No, dobra okazja do oddania strzału.